Twoja świadomość w innym ciele, w innym czasie, w poprzednim życiu? Czy to możliwe? Jenny Cockell z Wielkiej Brytanii już w dzieciństwie miała wyraźne wspomnienia z poprzedniego życia. Pamiętała swoje imię, szczegóły domu, a nawet dzieci, które urodziła, ale w innym życiu, w odległej Irlandii. Kiedy dorosła, odnalazła ich, byli już dorośli i potwierdzili jej wspomnienia. Jak to wyjaśnić? Jeśli przyjąć koncepcję kwantowego obserwatora, według której świadomość kształtuje rzeczywistość, to czy możliwe jest, że to, w co człowiek głęboko wierzy, staje się jego rzeczywistością nawet po śmierci? Mechanika kwantowa, a życie po życiu. W fizyce wiadomo, że stan kwantowy cząstki określa się dopiero po jej obserwacji. A co, jeśli nasza świadomość, niczym kwantowy obserwator, po śmierci zmienia swoje spostrzeżenie i przenosi się w inny punkt czasoprzestrzeni, tworząc nową tożsamość? Jeśli to prawda, co to dla nas oznacza? Skoro nasza rzeczywistość kształtuje się przez sposób postrzegania, to czy możemy przeprogramować przyszłe życie, zmieniając swoje myślenie już teraz? Czy świadome sterowanie reinkarnacją jest możliwe? Jeśli tak, to kim chciałbyś być w następnym życiu? A może już teraz stoisz na progu nowej rzeczywistości? Każdy twój wybór to programowanie przyszłości. Jeśli kwantowy obserwator zmienia swoją rzeczywistość tu i teraz, dlaczego nie zmienić jej tak, aby kolejne życie było jeszcze lepsze? Co o tym myślisz? Może masz wspomnienia, które nie poddają się logicznemu wyjaśnieniu?